Kupujecie albo remontujecie mieszkanie w starej kamienicy? Chcielibyście zamontować ogrzewanie podłogowe? W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jakim systemie nasza firma montuje ogrzewanie podłogowe właśnie w kamienicy. W pierwszej kolejności przy stropach drewnianych rozbieramy deski i dostajemy się do belek stropowych. Pomiędzy belkami stropowymi znajduje się polepa, którą usuwamy, a miejsca te uzupełniamy wełną mineralną. Następnie montujemy kantówki w klasie C24, które służą nam jako konstrukcja pod płyty. Płyta wiórowa, tak jak widzicie, ma już oryginalne frezy, co nie zmienia faktu, że musimy frezować łuki, a także dodatkowe frezy pod podłogówkę. Zależy to od sposobu rozłożenia podłogówki, czy będzie to w systemie meandry czy ślimaka. Przed rozłożeniem ogrzewania montujemy specjalnie przystosowane blachy, które sprawiają, że ciepło idzie do góry. Po rozłożeniu instalacji ogrzewania podłogowego przychodzi czas na montaż płyt gipsowych. W ten oto sposób mamy wykonane ogrzewanie podłogowe w systemie suchej zabudowy.